A proszę się przedstawić na początek.
Krzysztof Rudziński, prezes zarządu Pomorskiej Kolei Metropolitalnej.
Panie prezesie, proszę nam powiedzieć, dzisiaj jesteśmy świadkami pierwszych wyburzeń tutaj na trasie Polskiej Kolei Metropolitalnej, która powstanie. Proszę nam powiedzieć, jak to wszystko będzie przebiegało, jak to wszystko będzie.
Na wyburzenia przeznaczamy około miesiąca do półtora miesiąca czasu. Naszym zadaniem w tej chwili jest wyczyszczenie terenu dla wykonawcy, który już wejdzie na roboty budowlane. Wszystkie te nieruchomości zostały wykupione od właścicieli, uregulowane należności właściciela i w tej chwili idą do wyburzenia. I to jest jakby pierwszy etap już realizacji inwestycji. Jak Państwo wiecie, pozwolenie na budowę otrzymaliśmy. Zgodnie z tym pozwoleniem mamy prawo już do wyburzeń tych budynków.
Proszę nam powiedzieć, jak długo potrwają prace i kiedy się zakończą?
Zakładamy, że prace budowlane już konkretnie rozpoczną się na wiosnę. Szacowany termin zakończenia to jest połowa roku 2015 i uruchomienie linii. Trudno w tej chwili ocenić, ile będą trwały testy linii, dlatego że jest to system dość skomplikowany, w wielu wypadkach jeszcze w Polsce niestosowane systemy, więc zakładamy, że około 2 miesięcy do 3 mogą trwać testowanie systemu bezpieczeństwa i sterowania ruchem.
Czy już mamy wykonawcę budowy?
Nie, w tej chwili jest przetarg w takiej najbardziej emocjonującej fazie. Wykonawcy potencjalnie otrzymali od nas pełne dokumentacje umożliwiające wycenę robót. Oczekujemy od nich ofert w miesiącu lutym, w połowie lutego na realizację tej inwestycji.
Panie prezesie, ten pierwszy budynek to taki symboliczny, małe pomieszczenie gospodarcze, ale będą większe.
Tak, proszę Państwa, w tej chwili budynki są opróżniane z instalacji. Oczywiście podłączane jest wszystkie media, prąd, gaz, woda. W środku pracują ekipy, jak możecie zobaczyć, demontują to, co założył wykonawca jeszcze do odzysku, z czego musi się rozliczyć z nami w formie świadectw utylizacji tych rzeczy, ale to są rozbierane wewnątrz budynków i następnie już sądzę, że pod koniec tego tygodnia, czyli w piątek, początek przyszłego, już te okoliczne budynki będą rozbierane i wyburzane. Łącznie jest ponad 30 budynków i mieszkalnych, i gospodarczych.
Czy nie było problemu z mieszkańcami? Czy nie było problemu z tym, żeby właśnie ich tutaj, że tak powiem...
Myśmy z mieszkańcami na ten temat rozmawiali od ponad roku. To nie było tak, że nagle niespodziewanie ktoś przyszedł i powiedział, że tu będzie kolej. Jak Państwo doskonale wiecie, ponad rok trwały rozmowy, same negocjacje cenowe trwały prawie 4 miesiące z mieszkańcami. Sam fakt, że mieszkańcy przyjęli wynagrodzenie, które im się należy za wywłaszczone nieruchomości, że wyprowadzili się w terminach założonych, bo wszyscy wyprowadzili się dobrowolnie, nie było tu żadnych problemów natury społecznej z mieszkańcami. I ja myślę, że duże zrozumienie, to też trzeba powiedzieć.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.